Jeśli kupiłeś Honor Watch GS Pro, niezależnie od wersji, czy to klasycznej czerni, outdoorowego błękitu, czy niepozornej szarości, to możemy tylko powiedzieć gratulujemy, bo zegarek jest naprawdę więcej niż genialny. Ma nie tylko genialny wyświetlacz, wiele różnych rodzajów sportów już zintegrowanych, pomiar tlenu, pomiar stresu, analizę snu i wiele innych, ale ma trzy inne zalety, które obecnie nie oferuje żaden inny smartwatch. Po pierwsze, cena. W porównaniu z innymi zegarkami, które oferują to samo wyposażenie, zegarek po prostu nie jest zbyt drogi, a nawet powiedzielibyśmy tani, jeśli skorzystasz z ciągle pojawiających się ofert. Cena smartwatch wynosi zwykle około 279 do 299 euro, ale obecnie istnieją oferty, które kosztują tylko 149 euro. I linki do tych ofert w tekście opisu pod tym filmem. Skorzystaj z oferty od razu dzięki tej oszczędności. Zostały tylko jeszcze 3 dni. Drugą zaletą jest zdecydowanie żywotność baterii. Ten smartwatch wytrzyma prawie miesiąc. Honor mówi 25 dni i trzeba przyznać, że to absolutna prawda. Naprawdę ładujemy go raz w miesiącu przy sporadycznym używaniu, ale ciągłym noszeniu, co jest po prostu niesamowite w porównaniu z innymi, które muszą być ładowane nawet co drugi dzień. Więc tutaj też zdecydowanie rekomendacja kupna. A od niedawna oferuję ostatnią zaletę. Powiemy Ci, jak możesz uzyskać tą możliwość na swoim smartwatchu za pomocą małej sztuczki. Działa również z niektórymi smartwatchami Honoru i Huawei'a. Od natychmiast możesz pobierać aplikację na Twój smartwatch Honor GS Pro. Tak, dobrze słyszałeś. Wszystko, co musisz zrobić, to tylko kilka rzeczy, które teraz Ci tutaj pokażemy i wytłumaczymy. A więc zaczynamy. Zainstaluj Huawei App Gallery. Aplikację możesz znaleźć, wyszukując w wyszukiwarce, użyj do tego najlepiej startpage.com, słowa Huawei App Gallery. Pobierz galerię aplikacji ze strony Huawei. Możesz otrzymać komunikat ostrzegawczy, ale możesz go zignorować, bo chodzi tu tylko o pobranie aplikacji. Po zainstalowaniu App Gallery Huawei'a należy zaktualizować aplikację Huawei Health w Huawei App Gallery.
Następnie, po krótkim czasie oczekiwania, może być koniecznie krótkie ponowne uruchomienie aplikacji Huawei Health. W menu Urządzenie w aplikacji Huawei Health pojawi się przycisk Aplikacje, Apps. I tutaj masz teraz dostęp do niektórych aplikacji, które możesz pobrać na swój smartwatch. Rozejrzyj się i wypróbuj, co lubisz. Osiągnąłeś teraz dwie rzeczy. Możesz pobierać aplikacje na twój zegarek i od teraz możesz aktualizować aplikację Huawei Health, ponieważ nie jest już aktualizowana za pośrednictwem sklepu Google Play. Mamy nadzieję, że z takimi informacjami nasz film bardzo Ci się spodobał, więc nie zapomnij dać nam swojego lajka i subskrybować do naszego kanału. Nigdy nie wiadomo, kiedy wstawimy coś nowego, a Ty będziesz pierwszym, który zostanie o tym poinformowany, jeśli naciśniesz również na dzwonek. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!